No dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku programu Urbański Testuje. Moi drodzy, nie patrzcie na mimikę mojej twarzy, bo może być różna, ponieważ ja w tym momencie jestem masowany masażerem, taką matą masującą marki Medivon Cosy Air Pro i powiem Wam szczerze, że jest to czad, jest to najnowocześniejsza i najbardziej zaawansowana mata do masażu shiatsu. Tak, dokładnie tak. Słuchajcie, wszystkiego oczywiście dowiecie się już za chwilę z tego materiału, ale ja w tym czasie przy użyciu tego pilota przejdę do masażu szyi. O, jak dobrze. Słuchajcie, zanim może przejdę do omawiania tej maty, jakie ma funkcje, czym masuje, w jakich przypadkach warto z niej skorzystać, to wyjaśnijmy sobie może, co to jest masaż shiatsu. A masaż shiatsu to symulacja ruchu rąk masażysty. Dokładnie tak, jest to jedna z najskuteczniejszych form głębokiego masażu uciskowego, która pobudza nasze siły witalne. No, stabilizuje stan wewnętrznego spokoju. Słuchajcie, muszę wyłączyć, bo się nie potrafię skupić. I daje energię, można powiedzieć, na cały dzień. Wiecie, ta mata jest poręczna, można ją zainstalować, przymocować do każdego fotela. W zasadzie można powiedzieć, że także do każdej kanapy. Ona jest na tyle ciężka, że jest bardzo, ale to bardzo stabilna, ale możecie ją także przymocować do oparcia fotela dzięki specjalnym takim pasom. One są tutaj z tyłu, zapinamy na rzep i to w zasadzie wystarcza. Ja w zasadzie nie muszę mocować, bo na takim fotelu ona sobie po prostu leży. No ale to też zasługa właśnie jej wagi. Została wykonana z materiału oddychającego, co oczywiście też ma duże znaczenie. Jest wygodna, naprawdę bardzo przyjemnie się na niej siedzi, ale nie trzeba siedzieć. Można też na niej leżeć. Wystarczy, że ją położycie właśnie na, na kanapie, położycie się na niej, włączycie, odpalicie i już. Słuchajcie, do czego przydaje się albo co daje nam masaż taką matą? No na przykład zmniejsza napięcie mięśni pleców, barku, szyi, karku, leczy bóle kręgosłupa, głowy i stawów. Pomaga w oczyszczeniu organizmu, uspokaja, leczy depresję, znaczy wspomaga leczenie depresji, niweluje problemy trawienne, niweluje objawy astmy. Naprawdę. Zastosowanie takiego właśnie rodzaju masażu jest no bardzo szerokie. W naszym domu praktycznie korzystamy z tej maty wszyscy.
Najczęściej oczywiście ja i żona, ale starsza córka jak najbardziej też jest zainteresowana, młodsza to już nie, ale pamiętajcie, że jeżeli dzieci będą korzystały z takiej maty masującej, no to muszą to robić pod waszym nadzorem. Natomiast jeżeli zdarzy wam się ją opuścić, czyli zejść z niej i nie wyłączyć niej, to nie musicie się martwić, ona po jakimś czasie się po prostu automatycznie wyłącza. Ile czasu powinniśmy spędzać na takiej macie? Słuchajcie, żeby doznać takiego odczucia relaksu, prawda, no, no to wystarczy nawet no, chwila dziennie, ale generalnie zaleca się, żeby to było piętnaście, naprawdę piętnaście minut, a więc to naprawdę niedużo. I teraz tak, w tej macie na wysokości pleców i karku ukryte są takie najwyższej jakości głowice masujące z funkcją ogrzewania. Oczywiście całą tą matę obsługujemy z tego wygodnego pilota. Funkcja ogrzewania, co nam daje na przykład, kiedy sobie tu włączymy hit? Daje nam to, że szybciej regenerują się nasze mięśnie. Tak, te kule, które masują, ja teraz włączyłem w tym momencie, po prostu jeszcze rozgrzewają nasze mięśnie i szybciej uzyskujemy efekt, który chcemy osiągnąć. Funkcja podgrzewania jest na pewno przydatna wszystkim tym, którzy trenują, prawda? Czyli regenerujemy mięśnie po jakimś wysiłku. Zacznijmy teraz od masażu, można powiedzieć, powietrzem, czyli air pressure. Mamy dwie strefy, które są w których wykorzystywane jest właśnie powietrze do masażu. Włączamy je tutaj i teraz tak, ja sobie wcisnę plecy i wciskam sobie siedzisko. Naprawdę. I teraz mamy taki masaż kompresyjny właśnie w okolicach ud, bioder, talii. No i można powiedzieć, że naprawdę tutaj odczuwamy wysoki komfort i relaks. One właśnie taki kompresyjny, czyli ściskają, odpuszczają, ściskają, odpuszczają, naprawdę. Dodatkowo te kompresyjne poduszki stabilizują i ujędrniają ciała. To dobra informacja chyba dla wszystkich kobiet. Oczywiście najlepiej połączyć właśnie ten, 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 ten masaż powietrzem z efektami shiatsu. Dokładnie tak. Możemy sobie teraz wybrać na przykład miejsce, które chcemy masować, czyli takie spot. Tutaj mamy to i to umożliwia właśnie zastosowanie masażu konkretnie wybranych przez, konkretnie wybranym przez nas miejscu. Możemy zastosować masaż punktowy, jeżeli odczuwamy w danym miejscu jakieś dolegliwości. No po prostu dane miejsce wymaga większej uwagi. No i z pomocą pilota, o, widzicie tutaj, sterujemy, sami, sami wybieramy miejsce, które wymaga po prostu w danym momencie masażu.
Mamy też masaż shiatsu dwa D, trzy D i tutaj ruch masażera odbywa się w dwóch lub trzech płaszczyznach. W górę i w dół oraz w prawo i w lewo. Natomiast w opcji trzy D dodatkowo uwzględnia dokładny obszar kręgosłupa. Dokładnie tak. Ojej, poczekajcie, muszę wyłączyć. Nie, no dobrze. W górnej części maty, czyli za mną, już to włączam, znajduje się, e, znajdują się ruchome kulki przeznaczone do masażu karku. I tu możemy sobie też regulować wysokość działania tych kulek, bo to jest też, no to ma znaczenie, jeżeli chodzi o nasz wzrost, prawda? I tutaj, tutaj mamy bardzo szeroki zakres ruchu, który pozwala w pełni wymasować dolną, górną, środkową część, część karku oraz mięśnie ramion. I tutaj te elementy masujące szyję, yy, naprawdę są, no świetnie spisują się kiedy? Na przykład kiedy siedzimy długo przy komputerze, najczęściej w takiej pozycji, albo coś czytamy, prawda, szyja w dół, albo siedzimy i to chyba najczęściej z, ze smartfonem w ręce i też nachylamy się cały czas w dół, te mięśnie karku są mm, po prostu mm, napięte i trzeba je wymasować. Po prostu, no dokładnie tak. Mamy też masaż rolujący, jego się włącza tutaj, o. I kule masujące wtedy poruszają się wzdłuż kręgosłupa na tej samej szerokości, na której stymuluje i naciska na mięśnie masażysta. To jedno z najbardziej głębokich doznań ze wszystkich dostępnych masaży, a strefy masażu i pięć trybów masażu naprawdę precyzyjnie rozmasowują dowolny odcinek moich pleców. O! Choć w zasadzie to mamy tutaj masowane wszystko. I uda, i pośladki, i plecy, i kark, i szyję, i ramiona. No jest to no, coś fantastycznego. Ale możemy także skorzystać z masażu wibrującego. Też oczywiście z pilota, trzy poziomy, siedzisko, na którym siedzę, zaczyna delikatnie wibrować. I wyobraźcie sobie na przykład, że ten masaż wibrujący jest dobry, jeżeli mamy bóle głowy. Naprawdę. Odpowiednio oczywiście dobrana też częstotliwość jest ważna, ale to nie tylko głowa, to także stawy, szyję. No to fajnie, naprawdę fajnie działa. Słuchajcie, no i podsumowując, co daje nam korzystanie właśnie z takiego masażu tą matą? No to rozluźnienie i przyspieszenie regeneracji mięśni, łagodzenie przewlekłego bólu, poprawa krążenia, redukcja stresu. Naprawdę.
Ja korzystam z tego w domu, ale często zanoszę do mojego gabinetu, gdzie mam fotel, oczywiście spędzam tam dużo czasu, bo na przykład ten materiał, który teraz nagrywam, będę właśnie tam montował. No i wiecie, no czasami taki montaż trwa kilka godzin, a więc robię sobie przerwę od czasu do czasu, rozmasowuję w zasadzie całe ciało, całe szyję, kręgosłup, no pupę też, <laughs> no oczywiście, że tak. Ja się po prostu wtedy lepiej czuję. Ta mata masująca nie jest duża, w zestawie otrzymujemy także specjalne takie etui, dokładnie, do przenoszenia z miejsca na miejsce. Idealna w każdym domu, a więc jeżeli czujecie, czasami Wam organizm podpowiada, że przydałby się jakiś masaż, prawda, że wybralibyście się do masażysty. Oczywiście możecie to zrobić. Tylko po co, skoro kupując taką matę macie masażystę w domu? I to za dużo mniejsze pieniądze i nie ma potrzeby w ogóle wychodzenia z domu, żeby skorzystać z takiego masażu. Ja jestem z niej bardzo zadowolony. Wyłączyłem, bo naprawdę <laughs> trudno się skupić i to, kiedy mówię do Was i to wszystko mi masuje, no to nie mogę się naprawdę skupić. No i to wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Cześć!